Cześć wszystkim, tu Byku, a to dwudziesty odcinek Zagrajmy w Black Mesa. Ostatnio mieliśmy całkiem ciekawą kąpiel w brudnej wodzie. Właściwie w wodzie z domieszką po prostu jakiegoś... A zresztą wiecie co, sami zobaczcie. Sami sobie powiedzcie z domieszką, czego ta woda jest. Tak czy siak, mało coś nie, nie udusiłem tam. No ale gdzieś tam dopłynąłem właśnie do jakiejś sterowni, tak mi się wydaje. No i tym razem będziemy bawić się wajchami. On. Aha. Co się tu dzieje? Czy jak tu wejdę, to to przeżyję? Może mi ktoś powiedzieć? Wątpię. Tutaj chyba jakiś podgląd jest, więc sprawdźmy. O. Hmm, dziwna sprawa. A jak to przełączę, to co? A, wyłączam mielarkę, tak? Aha, już nie mogę z powrotem nawet cofnąć, znaczy, że to był dobry ruch, aha. No dobra, z tego co pamiętam, to zostało to mocno uproszczone od czasów Half-Life'a oryginalnego. Tam to było dużo większe wyzwanie, no ale czemu nie, jestem w sumie na tak. To teraz jest pytanie, czy ja mogę tego bullsquida ubić stąd? Czy ty cierpisz? Tak, cierpisz. No dobra, no to ginżesz. Skoro cierpisz. O, kolejny. A wiecie co, coś tak czuję, coś tak wewnętrznie czuję, że amunicja mi się jeszcze przyda, więc może nie marnujmy jej w głupi sposób. Aktualnie mogę rozważyć jakieś zejście na dół na chwilę. Celem zerknięcia, co się tutaj skrywa. A noż to będzie amunicja i co wtedy? Dobra. Fokę widzę, ale... Uła. Dobra, to, to było średnie. To, to było średnie ogółem. I w twarz. I jeszcze raz pyszczek. Ała! Ty brzydalu. No i już, straciłem całą amunicję. No genialnie, genialnie. Byku, jesteś po prostu geniuszem. No ale przynajmniej mogę zobaczyć, czy czegoś nie pilnowały te foki. Wygląda na to, że nie. A więc jeśli będę potrzebował amunicji dalej, no to odczuję jej brak. Trudno. Trzeba ponosić konsekwencje swoich czynów, więc żadnego, żadne wczytywanie gry w tej chwili nie wchodzi w rachubę. No chyba że uniemożliwiło, że ten błąd uniemożliwiłby mi kontynuację. Wtedy rzeczywiście skuszę się na wczytanie gry, ale spokojnie, mamy jeszcze, będziemy mieli jeszcze czas się przekonać, co to dało, co to zabrało. Dobra, chodźmy tutaj.
Uuu, nie jestem pewien, czy ja, czy ja na pewno, aby chcę się tutaj znaleźć. Dobra, skoro, skoro mielarkę wyłączyłem specjalnie po to, żeby móc tu się dostać, no to się dostańmy tutaj. Przynajmniej te foki do mnie nie strzelają teraz, to jest pewien plus. Okej. No i taśmociągiem przed siebie. Tak, ekran wczytywania. Genialny. Nie wiem, kto je wymyślił, ale powinien sprawić, żeby były dużo krótsze. O, ten był nawet w miarę. Co się tu dzieje? Czemu mnie to zabiera w jakieś nieznane landy bez mojej zgody i wiedzy? Aha, coś, coś mogę przełączyć, fajnie. Coś na dół prowadzi, też fajnie, bo mogę sprawdzić, czy się tutaj amunicja nie kryje. Nie. Swoją drogą, swoją drogą ciekaw jestem, co by ta amunicja miała tam robić. Kto by ją tam umieścił? No ale okej. Dobra, z tego co mi wiadomo, no to to otworzy właśnie przejście. Okej, fajnie. Poruszające się części. Nie. Co tam jest? Dobra, tak czy siak generalnie, że jest niebezpiecznie i tak dalej. Właśnie widzę. No dobra, to są klasyczne pułapki na gracza. Notabene. Właśnie chciałem powiedzieć, że bardzo proste, ale jak widać zabiły mnie, więc widocznie nie aż tak proste, jakbym chciał. Okej. Spróbujmy więc jeszcze raz. Zapiszę się może nawet. O, mordę. Okej, udało się. Czyli trzeba po prostu biec przed siebie. Uuu, jaka muzyczka motywująca do ucieczki. Wow, nieźle. Dobra, nie, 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 w te ślimaki nie chcę wpadać. Okej. Uuu. Czuję się jak śmieć. Spoko, spoko. Jo, chromole, jak ja spadłem. Dobra, spróbujmy dotrzeć na górę w jakiś chory, magiczny sposób. Zakładam, że twórcy gry przewidzieli, że ktoś będzie na tyle nieogarnięty, żeby spaść na dół. Uuu, headcraby, świetnie. Siemka, małe stworzonka, wredne. Dobra. Co mi to dało, że to się znalazłem? W gruncie rzeczy nic, fajnie. Dobra, panowie i pan... Ej. Dobrze, panie i panowie, mamy problem. To chciałem powiedzieć.
Szanić to. Aha. Może tędy? Jakaś apteczka, te klimaty, nie. Byku, na co ty liczysz? Na zbawienie prawdopodobnie. W jakiejś dziwnej formie. Apteczka. Poproszę apteczkę. Najlepiej cztery. Ewentualnie siedem. Uuu, drabinka na górę. Okej. Pancerz. Pancerz! Proszę bardzo. Znalazłem pancerz. I chwalę się tym. Okej. Fajnie. Teraz czemu mam wrażenie, że coś mnie tu zaraz zabije? Po prostu nie ma opcji, żeby było inaczej. O, bullsquid. Pewnie, jasne, czemu nie. Mogę tędy przejść? Nie za bardzo. Więc muszę wyminąć tego bullsquida, naprawdę gra. Dwa ładunki wybuchowe. <laughs> Nie, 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 nie ma opcji. O, mordę. Dobra, biegniemy. Nie, nie przejmujemy się tym typem. Czy on może chodzić po schodach? Nie bardzo. Uff. Wiecie, zabiłbym go, ale akurat nie mam amunicji. Mhm. Świetnie. Cudnie, miodnie. Jakaś mina, więc możemy teoretycznie założyć, że wysadzenie jej w powietrze jest dobrym pomysłem. O, ja chromole. Aha, no to tak, to było udane. Nawet bardzo. O, matko, tłoki. Dobra, shift, biegnę. Ech, to szlak. Okej, jeszcze raz. Tak się kończy bycie niezdecydowanym. Ała. I tutaj. Jak ja nienawidzę powtarzać jakiegoś fragmentu gry. Po prostu nawet nie wiecie jak bardzo. Na razie ten stan mnie zadowala. Liczmy, że jednak nie tędy droga. Załóżmy, że na razie trzeba iść za głosem taśmociągu. Powiedzmy sobie tak. Aha, jak tylko klęknę, to nie mogę się poruszać szybciej niż, niż taśmociąg. Spróbujmy tędy być może. No gdzieś to prowadzi, bez wątpienia. A, tutaj się znalazłem, no proszę. Czyli to wysadzenie się było bezcelowe, tak? Gratulacje, byku. Nagroda miesiąca za najgłupszą śmierć odcinka. Super. Są genialni. Ja nie wiem, jak, jak gram w takie gry sam, to się takie rzeczy nie zdarzają, naprawdę. Nie wiem, jak to się... Nie, nawet mi nie mówcie, że... Dobra, okej. Spoko. Przynajmniej mogę sobie podnieść pancerz. No, przepraszam, lekka czkawka. Dziwna.
Okej, gdzie był ten pancerz? Gdzieś tu była drabinka i tam był pancerz. Chyba tu. Dobra. Super. Rozwalmy tę skrzynię jeszcze raz. Na wypadek, gdyby ich zawartość była generowana losowo. Ale chyba nie jest. Teraz drobne wyścigi z Bullsquidem, który się w ogóle prawie że nie skapnął, że przechodziłem obok. No widać, chłopak ma średni refleks, no ale to nie ma co go winić, jakoś specjalnie zdarza się ludziska. Najlepszym oczywiście. Spróbujmy jeszcze raz. Idźmy za głosem taśmociągów. I tu już się zapiszę. Żeby nie być jak ostatni głąb. Fajnie, prawda? Dobra, też się cieszę. Ha, czy ja mam na to skoczyć od boku jakoś, czy jak? Nie, przydałoby się... A, aha. Przydałoby się to jakoś przesunąć, tylko jak? To jest dobre pytanie, jak? Chyba żeby... O, jak ja, jak ja prawie spadłem. Dobra, tylko co mi dało w sumie uratowanie się przed upadkiem w tej sytuacji? Nic, co? No dobra, mamy poważny problem. Hmm, nie wiem, co mam zrobić. Powiem wam, że spadanie na dół nie działa najlepiej. Dobra, spróbujmy, od... spróbujmy wczytać grę. Jak na dobry początek jakiegoś planu. Może jakiś przełącznik jeszcze jest, który ominąłem. Aha, no tak, oczywiście. Jak już mówiłem, takie rzeczy zwykle nie zdarzają się, kiedy gram bez nagrywania. To jest chore. Aha, to jeszcze który działa w ten sposób. No dobra, wredne. To było wredne, gra. To było wredne. No, spróbujmy jeszcze raz, bo chyba ta pozycja czegoś, tego czegoś jest nie taka, jak powinna być. Czemu to się nie obkręca? Dobra, liczmy, że tak jest dobrze. Zapiszę się. Będę hopsał. Ostrzegam, że będę hopsał. Może z wyższej pozycji zaraz. Aha, udało się. No i gitara. Uff. Czego ta gra ode mnie wymaga? Myślenia w niedzielę, naprawdę. W niedzielę. Chore. Dobra. Tak czy siak. Udało się przejść dalej. Mamy jak, jakąś butelkę wybielacza. No i płomienie oczywiście. Wydaje mi się, że trzeba wyczuć moment. Dobry. Tak. Ała! I tak mnie przypiekło. Dobrze, że miałem pancerz. O nie, nie, nie. Żadnych ślimaków nie toleruję. Dobra, co się tu dzieje? Więcej pancerza. Wii! To całkiem sporo. Fajnie, fajnie. Cieszy mnie to niezmiernie.
Czy ja mogę to otworzyć? Proszę, gro! O, ty wredna istoto. Dobra. Gdzieś tam jest. Fajnie. Co to jest? Amunicja do Magnum. O tak, to bym chciał podnieść. Chcę to podnieść, gro. Chcę to podnieść. Ale zaryzykuję jedną próbę. O, jak ja nie trafiłem. Cóż. A gdyby to tak po prostu uderzyć. Dobra, to nie wygląda tak, jakby za bardzo miało działać. Aha, chyba widzę drogę dalej. Fajnie, tylko jest teraz pytanie, co jest tutaj? W takim razie. Tylko mi nie mówcie, że się wróciłem. Błagam, nie. Tej opcji nawet nie ma. O, gdzie ja kurczę jestem? A dobra, wiem gdzie jestem. No dobra. Jeszcze ujdzie w miarę. Mogę się tam wrócić. Gordon, skocz na tę rurę. Gordon! Dziękuję ci bardzo. O, o, o. O ma, jak to nie wyszło. Ech, tak, wczytałem grę. Ja wiem, wiem. Wiem, wiem. Dobra. To się nie udało. To jest droga dalsza, z tego co widzę. Uuu, ale to jest jakiś schowek. Czemu mam wrażenie, że w tej skrzyni coś będzie? Nie. To było mylne wrażenie. Ale za to możemy skorzystać z ładunku wybuchowego, co mnie oczywiście cieszy. I co, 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 no co? Bum! Proszę bardzo, mina zdetonowana. W bezpieczny sposób. Drugiej nie ma? Jest, jasne, że jest. Oczywiście, że jest, a jak żeby inaczej. Bum! Ała, oberwałem, ale nie tak mocno, jak mogłem. Wow, nie, nie, nie chcę zostać zmielony, gro. Nie, powiedziałem nie. Dobra, gdzieś tam wylądowałem. Będę wnikał gdzie. Mam wrażenie, że schrzaniłem. <laughs> Ciekawe czemu. Woda pod napięciem, naprawdę. Naprawdę, gro. Nie, może i nie. Dobra, skoczmy na dół. A no dobra, nie jest tak źle. Kurczę, wszystkie tereny tu pozwiedzam, zanim dojdę do właściwego miejsca. Gdzie ja kurde jestem? Brak mi słów. Nie wiem gdzie jestem, nie wiem co mam robić, wszystko jest świetnie. Jakaś drabina, cokolwiek, ro.
Chciałbym się dostać na jakiś zbiornik albo znaleźć jakieś drzwi, ale no... Nie widzę tu żadnych. Ani drabiny, ani drzwi. Sam nie wiem. No to... Bicie w to nic nie daje. To tędy? A, tędy! Nie! Nie! Ja pierdzielę. No dobra, do stu razy sztuka. Bullsquidzie, szykuj się na wyścigi. Sorry ludziska, naprawdę. No ale cóż, nie chcę wczytywać gry, bo to jest oszukiwanie w gruncie rzeczy. W jakimś tam stopniu, większym bądź mniejszym, ale jednak. W gruncie rzeczy jakoś tam żyję jeszcze, więc no... Spróbujmy tam dotrzeć. Jeszcze raz. A czemu nie w sumie? Raz się udało, to drugi raz się nie uda. Proszę bardzo. Za pierwszym razem, ha ha ha. No to trzeba wyczuć moment. O, mordę, jak mnie to przypiekło. No tak, straty w pancerzu to... Nie pierwszy raz. Jak to się dzieje akurat. Aha, no i była taka droga chyba gdzieś tutaj. Um, tędy i chyba tędy. Dobra. Prawie wróciłem. Fajnie. Bardzo fajnie. A, o, nie, chromole. Po sto razy nie będę latał. Nie ma takiej opcji nawet. Jeszcze dwa razy mogę, ale sto razy nie ma takiej opcji. O, nawet mniej pancerza straciłem, proszę bardzo. Fajnie, fajnie. Zapiszę się może w jakimś punkcie trochę bardziej skłonnym i wybaczyć moje błędy. I to nie jest jeden z nich. O, mordę. Tak, to będzie jeden z tych pasjonujących odcinków, to na pewno. Dobra. Au. <laughs> Coraz mniej pancerza tracę na tym. Albo gra się nade mną lituje. I tu bym się wcale nie specjalnie zdziwił, jakby tak było. Albo po prostu coraz bardziej rozkminiam, jak ten mechanizm działa. Dobra, tu się zapiszę. O. Haha.
No i teraz już bez żartów skaczę tutaj. Dobra. I bez żartów chciałbym skoczyć dalej. Gro, ty wredna istoto. Nawet nie wiecie, jak ciężko jest to w gruncie rzeczy przeskoczyć. Dobra, tak czy siak, udało się. Zasuwamy dalej. Cholerne skakanie z kontrolem. I spacją, to jest chore. O, pancerz, dobra. To lubię, me gusta. Czemu tak mało? Uuu. Okej, takiej mielarki jeszcze nie widziałem. Śmiesznie się to zazębia. Ile razy ja już tu zginąłem? Dobra, nieważne. W sumie <laughs> nie, nie, nie ma co podliczać. Teraz żyję, to się liczy. Dobra. Wow. Epicka ta mielarka, mówiąc szczerze. Okej. Okay. Tak, mnóstwo zielonej breli, mnóstwo barnakli, no zapowiada się genialnie. Drabinka, no tak. To jest lepsza opcja, myślę. Hm. No jeżeli to ma w jakiś sposób oczyszczać odpadki, to powodzenia. Dobra, tak czy siak. Uuu, amunicja do Magnum. Nawet tam widziałem chyba amunicję do shotguna, cieszy mnie to niezmiernie. To jest pytanie, czemu to Magnum było takie zielone? Już dawno nie oberwałem od żadnego e, bullsquida. Aha, no tak, ekran wczytywania. Nie, ja po prostu nie mam więcej pytań. Idealny timing. Świetnie. Ale z drugiej strony to prawdopodobnie oznacza tyle, że etap z oczyszczaniem ścieków mam mniej więcej za sobą. Co w sumie mnie cieszy. Tak naprawdę. Ech, za dużo zadań zręcznościowych naraz też potrafi męczyć, szczególnie jeśli się nagrywa, no a wiadomo, nagrywanie wymusza to, że po prostu idzie człowiekowi tak, jakby pierwszy raz w swoim żywocie dotykał klawiatury i myszy, prawda? I starał się w cokolwiek zagrać bez jakiegokolwiek doświadczenia bądź jakiegokolwiek sprytu. No po prostu taki jest urok nagrywania, tak? Um, także jeżeli chcecie kiedyś uzyskać dolne granice waszych umiejętności w czymkolwiek, to po prostu włączcie w jakimś urządzeniu nagrywanie i w sumie to tyle w tej kwestii. Dobra. Widzę klatki bullsquidów. No źle, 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 byku. Popełniłeś błąd. Houndeye. Widzę klatki Houndeye. Gdzie one są? Czy one śpią? Śpią! O, jakie słodziaki. To co? Znowu bombowa pobudka? Jak to nie mam? O, kurczę.
Ja bym chciał materiały wybuchowe, gro. Dobra, w takim razie trzeba je będzie pociągnąć. Chociaż nie. Poradzimy sobie z pistolca. A co? Gincie! O, w mordę, jak mnie dorwał. Rozpadł się, fajnie. Okej. Jeszcze jakiś cwaniaczek? Nope. Tylko trzy? Chyba oryginalnie było ich więcej. Huh, ten jakiś nadpobudliwy był chyba. Ten też. One wszystkie nadpobudliwe. W ogóle zmęczyły się i zasnęły. Nie, nie, nie ogarniam. Drabino, blokujesz mi drogę, tak być nie będzie. Mogę rozwalić? Jak to nie? Bo co, bo jest na tacy jakiejś dziwnej? Dobra, nieważne. Taki plan, nie ma co dyskutować. Hmm. No świetnie. Po prostu genialnie, cudownie. O, to mogę podnieść nawet. Super. A co to jest? Co to jest? Aha. Okej. No to w takim razie ta zagadka została usprawniona, z tego co widzę. I trzeba po prostu tą deseczkę rozwalić, a nie tak jak wtedy, jak w Half-Life oryginalnym cały generator. Wow. To było niezłe. Fajnie. To mi się akurat podobało. Okej. Mogę to otworzyć? Mogę. No to rozwalmy skrzynkę. Sprawdźmy, co tam było. Czym gra chciała mnie poczęstować. A pewnie czymś tam chciała. Poza martwym naukowcem, bo ja akurat nie jadam takowych. Nie wiadomo, ile to leżało w jednym miejscu, prawda? Wiadomo, o co chodzi. No i co? Tak sobie myślę, że to całkiem niezłe miejsce na zakończenie odcinka. I z tego powodu właśnie żegnam was obrzyganym zieloną mazią Magnum na widoku. Dziękując jednocześnie oczywiście za poświęcony czas. No, także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.